Hej, cześć wam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, edycja rozszerzona. Jestem Pipczok i nagrywam w końcu kolejny odcinek. Jakby w końcu, dla mnie w końcu, bo w sumie ostatnio nagrywałem w sumie 3 tygodnie temu prawie. Jednakże wy filmy mieliście, bo tyle nagrałem filmów w przód, że dopiero za majówką się skończyły te filmy. No i w sumie teraz nagrywam na świeżo, musiałem sobie dosłownie przed chwilą odświeżyć, co ja w ogóle mam dzisiaj do zrobienia tutaj. I też nagrywam już ten wstęp już czwarty raz, bo zanim zdążyłem powiedzieć cześć, to już miałem jeden telefon, raz się pomyliłem, raz rzuciłem chyba jakieś zaklęcie w mowy węży. W każdym razie jesteśmy w Loc Muinne i dzisiaj mamy kilka rzeczy do ogarnięcia. Przede wszystkim musimy podbierać nagrody za różne zlecenia, które żeśmy mieli. No i się ulepszyć ostatecznie, żeby móc tą fabułę skończyć. Jak tam patrzyłem, zostało nam jeszcze jedno zadanie poboczne. Ale no, w sumie tyle, no jedno zadanie poboczne to jesteśmy w stanie to dzisiaj zrobić. Jednak pierw oddajmy mu oczywiście zlecenia, jakie mamy.
Pozbyłem się gargulców.
Doskonale! Wreszcie będzie można zbadać niedostępne dzielnice. Oto twoja nagroda.
Ok. Czyli jak widzicie, mamy już pierwszą nagrodę. Z tego co wiem. A, to nic takiego fajnego. No dobra. Jednakże nas bardziej interesuje to.
Znalazłem manuskrypt.
Bardzo ciekawe. To księga zapieczętowana starożytną magią.
Tak się zabezpiecza tylko cenne rzeczy.
Zgadza się.
Wiesz, jak zdjąć zabezpieczenia?
Potrzeba składników, które można uzyskać z ciał pewnych potworów. Tutaj niestety nie występują. Feromony królowej Endriag, krew Nekkera wojownika i mózg kaczerba. Jajo harpii można zastąpić językiem zgnilca.
Dzięki. Wrócę, jak zdobędę składniki.
Pytanie, drodzy widzowie, czy mam te składniki? Mam składniki, bardzo dobrze.
Mam składniki, o których mówiłeś.
Niewiarygodne.
To są oczywiście składniki, które żeśmy zbierali przez całą grę praktycznie.
Dawaj. Trzeba uważać, żeby zachować proporcje. Zrobione. Zobaczmy, co jest w manuskrypcie. O bogowie!
Co tam znalazłeś?
Instrukcje. Opisuje sposób wykuwania legendarnego miecza, Kermę. Jest twoja. Zasłużyłeś na nią, Wiedźminie. Wykucie tego miecza będzie dla mnie zaszczytem.
Dzięki. Bywaj.
Nawet jednej misji nie mogłem zrobić, bo już mi musieli wbić do pokoju. Mamy to, drodzy widzowie. Mamy mieczyk, który no powinien być lepszy niż ten, co my mamy. Jak widzicie, przede wszystkim stać nas na to. Także nie wiem, czy on jest w stanie nam ten miecz zrobić. Sprawdźmy to. Kermę. Jest oczywiście, że jest w stanie nam to zrobić. No to zróbmy sobie ten mieczyk. No i mamy potężny mieczyk. To już jest oczywiście endgame'owy mieczyk. Tak zresztą jak w sumie nasz, ten srebrny. Nie jest jeden mocniejszy chyba, ale ja nie jestem go chyba w stanie zdobyć, bo coś tam popieprzyłem, albo nie, czekajcie. Dobra, mniejsza o to. W każdym razie ten nam już starczy. Jedyne co, to właduję w niego jeszcze runy. Ognia sobie kupię runy, żeby były i będzie już mega mocny. W sumie tyle. Co my mamy jeszcze za zadanka, sobie sprawdźmy. Mamy biały kruk. Jak widzicie, dosłownie zrobiliśmy wszystko. Jedyne co... Rachunki do wyrównania nam się w ogóle nie zrobiły, nie wiem, o co chodzi. Czekaj na rozwój wypadków, <laughs> może się jeszcze coś stanie. Jednakże zrobimy białego kruka teraz. Czyli po prostu musimy iść pogadać z Cynthią na temat tej księgi.
Biały wilk?
Cynthia, z tego co wiem, była tutaj i jest tutaj. Także sobie z nią pogadajmy.
Witaj. Chciałbym porozmawiać.
Oczywiście.
Przeżyliśmy ciekawą przygodę, Cynthia.
Takie przygody zbliżają.
Dużo bardziej niż ta z Vergen. Dostałaś awans?
Jeszcze nie. Ale jego wysokość potrafi docenić poświęcenie.
A potrafi odróżnić prawdę od kłamstwa?
Co masz na myśli?
Domyślam się, że cesarz nie ma pojęcia o tym, że jego czarodziejka pomogła mutantowi zabić nilfgaardzkiego maga.
To była niebezpieczna wyprawa, wymagająca ofiar. To mu w zupełności wystarczy.
Masz czas na rozmowę? Czy spieszysz się wykonać kolejne niebezpieczne zadanie?
Nawet nilfgaardzki agent musi czasem odpocząć.
Zrobiłaś już użytek z artefaktu?
Pracuję nad jego udoskonaleniem. Myślę, że kiedyś będzie z niego pożytek.
Znalazłem kilka notatek Derheny. Badał historię Wranów, prawda?
Między innymi
W swoich zapiskach często wspomina o epidemii.
Loc Muinne skrywa więcej tajemnic, niż się nam wydaje. Pewnie nigdy ich nie zgłębimy.
Jeśli wierzyć Derhenie, epidemia miała coś wspólnego z Aen Seidhe. Możliwe, że Wranowie zarazili się od elfów.
Nie znam się na chorobach w Wiedźminie. Kto wie, może Darchena miał rację i kres cywilizacji Wranów był czarniejszy, niż nam się dotąd wydawało.
Wiedziałaś, po co idziemy do pracowni.
Nie rozumiem.
Od początku chodziło ci o szczepy bakterii, które zabiły Wranów, a dokładniej o notatki Derheny z tych konkretnych badań.
To bardzo niebezpieczna wiedza.
Podejrzewam, że właśnie dlatego cesarz się nią interesuje.
Na północy panuje chaos. Epidemia to ostatnie, czego wam trzeba. A mogłoby do niej dojść, gdyby księga Darheny dostała się w niepowołane ręce.
Na szczęście dostała się w jedyne właściwe, cywilizowane i wypielęgnowane dłonie Emhyra.
Właśnie.
Trudno mi uwierzyć w jakiekolwiek twoje słowo.
Przyszedłeś mnie obrażać?
Racja. Przepraszam.
Czego tak naprawdę chcesz?
Byłem ciekaw, jaką Cynthię spotkam tym razem. Szpiega, czarodziejkę, czy może kobietę.
A którą chciałeś spotkać?
Prawdziwą.
Załóżmy, że z nią rozmawiasz. I jak ci się podoba?
Załóżmy, że podoba.
Komplementy nie są twoją mocną stroną.
Powiedziałem ci, dlaczego tu przyszedłem. Teraz ty powiedz, po co mnie zaprosiłaś.
Byłam ciekawa, jakiego Geralta spotkam tym razem.
I jak? Mistrele śpiewają prawdę o temperamencie kobiet z południa i ich pomysłowości.
Lubię innowacje.
Zauważyłem. Bywaj.
We fajle!
Innowacje. No dobra. Myślę, że nikt absolutnie nie pożałował tego, co tu się stało. No i cóż, drodzy widzowie, zrobiliśmy kolejnego questa, Biały Kruk. I cóż, no chyba nam nic nie pozostało, jak
Ej, wolna jestem.
nic nam w sumie nic nam nie zostało oprócz wskoczenia do tych podziemi. Zresztą to jest muzyka walki. Żeby wskoczyć do podziemi, no i znaleźć tych wranów, co? <laughs> Znaleźć to, co w sumie tam jest i skończyć ten odcinek.
Obrażasz bogów samym swoim istnieniem.
Trochę głupio to brzmi, tym bardziej, że on ma tylko 8 minut, ale w sumie nie wiem, co wiele więcej byśmy mogli tu zrobić dzisiaj, bo i tak jest nam została tylko fabuła. Także co, no poszukajmy sobie może tego miejsca faktycznie. Totalnie nie pamiętam, gdzie to się wchodziło. Tam było takie zejście do podziemi. I do tego powinniśmy szukać.
Porzućcie królewskie dwory!
Znów muzyka walki.
Przestańcie sączyć jad w uszy władzy.
Wiecie co, drodzy widzowie, ja może poszukam, a nie będę tak krążył i tracił czas.
Biczujcie rozwiązłe ciała! Ale nie.
Okej, ludzie, byłem po prostu ślepy. Obok Numy dosłownie było to te kanały. No i cóż, to jest zadanie, które nam się w sumie do... W imię wyższych racji? Co? Tu z tego co wiem, to jest w ogóle... Jakby to powiedzieć. Widzicie, że tu główna fabuła też jest, ale nas nie interesuje główna fabuła, tylko gdzieś skrzynka, która gdzieś tu powinna być. Także sobie ją poszukamy. No, przy okazji się pobijemy ze zgnilcami, bo why not?
Ale jesteś brzydki.
Dobra. Przetestujemy sobie nowy mieczyk. W sumie nie tak nowy. Dobra. Muszę się tylko zorientować, jak to wygląda na mapce. Okej, pójdziemy tutaj. Okej, to są te skrzynie, których szukaliśmy. Co my tu mamy? Karabella. Sprawdźmy sobie karabellę, jaka jest mocna. Jest to gówniany mieczyk do sprzedaży. Jest zbroja z Is. Okej. To jest to, czego szukaliśmy, ale jest tu też ta skrzynka. Zbroja Wranów. Zbroja Izgit. Drodzy widzowie, mamy to. Rzeka Tajemnic się nam zaktualizowało. Musimy iść teraz do Kowala, żeby nam zrobił zbroję. I wtedy będziemy mieć koniec tej misji. Ale zanim to w ogóle śmieszna sytuacja ostatnio miała miejsce, ponieważ tak się szczaiłem, że pod jednym w sumie zapomniałem, że ja filmy mam do 4 maja wstawione i tak wszedłem zobaczyć, czy w sumie jak wyglądają wyświetlenia na moim kanale i poza tym, że wyglądają totalnie losowo, to zauważyłem jedną śmieszną rzecz, że jeden film miał przebił 140 wyświetleń tak z dupy, bo film obok dosłownie ma zdecydowanie mniej tych wyświetleń, a ten ma tak sporo i w sumie nie wiem, czym to jest spowodowane, ale w sumie pozytywnie. Ja tam nie narzekam generalnie. Fajnie, że ludzie to obejrzeli. No ty gościu chyba... Runa ognia. Możemy... Ślina Endriagi. Nie mamy tylu. Okej, ale mamy zbroj Izgit i mamy w sumie wszystko. Proszę Państwa. Mamy to. Etap zadania zakończony sukcesem. No i też sukcesem jest to, że właśnie mamy zbroję Izgit. Łeb, co ja mówię, zbroję Wranów, czyli najmocniejszą zbroję ze wszystkich.
W grze, oczywiście nie licząc tych, które są na te poziomy już wyższe. No i cóż, ja to sobie jeszcze ulepszę po prostu takimi runkami czy czymś. Tak ona się prezentuje. Jednakże my jesteśmy już gotowi kończyć tą grę, drodzy widzowie. No potężnie żeśmy się tu ulepszyli. Czy mamy jakieś ulepszenia zbrojki? Ulepszenia. Magiczna osnowa. Krasnoludzkie wzmocnienie, wranie wzmocnienie. Mamy, jak widzicie, tutaj najróżniejsze wzmocnienia. I mamy wciul w sumie... Mamy wciul tych rzeczy. Weźmy do niego, podejdźmy. Pohandlujmy. Co ty tu masz, panie? Za wzmocnienia. Wranie, wzmocnienie pancerza. Za 200. Dobra, kupmy, bo nas stać. Sprzedajmy to. Aha, to jest jakiś fabularny. Sprzedajmy wobec tego te rzeczy, które są już nam niepotrzebne. Jakieś mieczyki do dupy. O, dobra. Dobra, jak już ten, dobra, wszystko poszło. Nie mamy nic. Także mamy już w sumie nasz końcowy ekwipunek. Teraz sobie jeszcze wsadzimy tu te wranie wzmocnienia. Aha, mamy dwa. No dobra, no to dajmy tak. Co? Okej, <laughs> nie wiem, o co chodziło. Jeszcze sobie ulepszymy krasnoludzki. Mamy 34 zbroje. Mamy strasznie dobre, jak widzicie, odporność na wszystko w sumie, żywotność plus 80, także naprawdę jest to fajna zbrojka. Mówię, teraz jeszcze jedynie co to będę chciał sobie władować tyle run, ile jestem w stanie w te miecze. Myślę, że dam w stalowe od razu. I naprawdę mamy stalowy miecz, mamy przepotężny. No i co, drodzy widzowie? To był taki krótszy odcinek, 15-minutowy, natomiast zrobiliśmy w tym to, co chciałem właśnie zrobić w tym odcinku, czyli dokończyć wszystkie zadania poboczne, jakie mamy. Ulepszyć się. Ja jeszcze poza odcinkiem mówię, ulepszę sobie ten drugi mieczyk, żeby był spoczko.
Ten przynajmniej się myje.
No wiem, że się myje. No i w sumie w następnym odcinku już lecimy w fabułę, kto wie, może nam jakieś 3-4 odcinki zostały do końca gry. Zobaczymy, bo w sumie nie pamiętam. Ale dziękuję wam za ten odcinek. No i cóż, widzimy się w kolejnym. Cześć!
Hej, wolna jestem!